Łukaszenka grozi odcięciem gazu. Jest komentarz Kremla. Kreml, Łukaszenka nie konsultował gróźb po odcięciu tranzytu gazu. Aleksander Łukaszenka nie konsultował z Moskwą decyzji o ewentualnym odcięciu tranzytu gazu ziemnego do Europy, przekazał w piątek Kreml. Rosja jest wiarygodnym eksporterem, który wywiązuje się ze swoich zobowiązań, dodano. Komisja Europejska zwróciła uwagę, że jeśli Łukaszenka wywiąże się ze swoich gróźb, to może to negatywnie wpłynąć również na dostawców, w tym Rosję, i odbić się negatywnie na Białorusi. Dosłowne traktowanie wypowiedzi Łukaszenki przyczynia się do rozpowszechniania jego kłamliwej narracji. Kontynuuje on wysiłki dezinformacyjne, co jego reżim robił też w innych sytuacjach. Nie jest to pierwsza groźba Łukaszenki pod adresem Unia Europejska, ocenił na piątkowej konferencji rzecznik Komisji Europejskiej do Spraw Zagranicznych Peter Stano. Dodał, że te zapowiedzi mają wywołać spekulacje na temat tego, co mogłoby się stać, albo jaki problem miałaby Unia, gdyby Łukaszenka zrealizował swoje groźby. Gdyby rzeczywiście spełnił swoje groźby, to w pierwszej linii zaszkodziłby mieszkańcom Białorusi. Dalej, zaszkodziłby wizerunkowi swojego kraju i również uderzyłby w dostawcę gazu. Nie wydaje mi się, że jest to gra, którą Łukaszenka chciałby podjąć, tłumaczył przedstawiciel K E. Groźby Łukaszenki. Łukaszenka zagroził w czwartek, że w odpowiedzi na jakiekolwiek nowe sankcje Unia Europejska może zablokować transport gazu przesyłanego z Rosji do Europy. Przestrzegał, że jeśli zostaną wprowadzone nieakceptowalne sankcje, to Białoruś będzie reagować. Aleksander Łukaszenka zagroził w czwartek, że w odpowiedzi na unijne sankcje Białoruś może odciąć tranzyt gazu przez swoje terytorium. Przestrzegał, że jeśli zostaną wprowadzone nieakceptowalne sankcje, to Białoruś będzie reagować. Za bardzo nas straszą tym piątym pakietem sankcji, red. Polska nas straszy, że zamknie granice. Proszę, zamykajcie, mniej uciekinierów opozycjonistów, red, będzie się tam przemieszczać, powiedział Łukaszenka. A jeśli my zamkniemy tranzyt gazu przez Białoruś? Przez Ukrainę nie pójdzie, tam rosyjska granica jest zamknięta. Przez kraje bałtyckie też nie ma tras. Jeśli my zamkniemy dla Polaków, dla Niemców, to co wówczas będzie? Mówił białoruski polityk. Łukaszenka, ogrzewamy Europę, a oni nam grożą. Łukaszenka wskazał również, że przez terytorium Białorusi przebiega gazociąg Jamał-Europa, w którym w ostatnim czasie zmniejszyła się ilość gazu przesyłanego z Rosji.
My ogrzewamy Europę, a oni nam jeszcze grożą, że zamkną granice. A jeśli my odetniemy gaz? Dlatego kierownictwu Polski, Litwinom i innym szaleńcom poradziłbym, by najpierw myśleli, zanim coś powiedzą, dodał Łukaszenka. M S Z powinno uprzedzić wszystkich w Europie, jak tylko wprowadzą dodatkowe sankcje, które będą dla nas plus nieakceptowalne plus, powinniśmy odpowiadać, podkreślił. Gazociąg Jamał Europa należy do rosyjskiego Gazpromu, podobnie jak białoruski system gazociągów rozprowadzający surowiec na terenie kraju, który Rosja kupiła od białoruskich władz w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące jedenastego za pięć miliardów dolarów. Przypomina agencja Interfax kropka by. Obecnie białoruski system transportu gazu oraz białoruski odcinek gazociągu Jamał Europa kontrolowany jest przez należącą do Gazpromu spółkę Gazprom Transgaz Białoruś.